Okej. Cześć wszystkim, jest jeden dzisiaj błąd, bo nie mam drugiego monitora i może to przeszkadzać, będę musiał robić coś takiego. Będę musiał włączać tak jakby tutaj sobie to, żeby sprawdzić. No wiem, Kacperek, fajna była premiera. Ale będę musiał tak włączać sobie i później włączać, bo drugiego monitora nie mam podłączonego. Na następnym live już będzie, bo zapomniałem go podłączyć w ogóle. Na ostatnim live był, teraz go znowu odłączyłem. Ale nie martwcie się, na następnym już będzie i nie będę musiał czegoś takiego robić. Dobra, jeśli ktoś chce oceny kanału, to niech da subika i napisze tutaj link do kanału wklej lub nazwę. Malina 321 SN3. Jezu, to jest tak niewygodne, bo musicie widzieć, co ja robię, a tak to ja to robię jeszcze na drugim monitorze. Ojejku. Trudno. Z Fortnite'a nie będzie mega długo, nie będzie tego live'ów, bo nie mogę na razie robić live'ów z Fortnite'a. Mam też ogólnie przerwę od Fortnite'a. Ale nie martwcie się. Nie martwcie się, około tak od lipca znowu lecimy z tym Fortnite'em. Fortnite'em. Możecie pisać, jakie macie pomysły na live'y, bo ja za bardzo nie mam. Jak już to ocenianie kanału. Ej, puszczamy 16 Challenge, zacznę sprawę
Something that
Pozdro dla Charlie'ego Monclera, który zrobił tego bita. Yo. Dzięki, Quebo, za nominację. Yo.
Każdy narzeka na 2,20, kurwa weź przestań, wytatuuję sobie tę liczbę na rękach, chyba się nie dziwisz.
Siema. Nie mam drugiego monitora Angry Max, więc będzie źle się oglądać.
Od bycia nikim do nominacji od Kłe w tydzień.
Jak chcecie promo kanału, to piszcie, ja teraz będę jakieś randomowe muzyki włączał.
Cel to jedyne, co widzę i jak go zdobędę, to będę się cieszył, że osiągnąłem to, co postanowiłem i wyjebane będę miał na to, że jestem, gdzie jestem i w to, co wygrałem, bo liczy się tylko, że będę żył wiecznie, gdy się pożegnam ze światem. Bracie, biorę całą robotę na klatę, kładę gumieńce na mapę i w dupie mam papier, bo ważne jest to, kim zostanę, nie za co zapłacę. Yo! Wiem rzeczy takie, że wolałbyś nie wiedzieć, mam stresy na głowie, że wolałbyś nie mieć. Powiedz coś mądrego, jeśli chcesz gadać i lepiej nic nie mów, jeśli masz przepraszać. Zawsze trzymaj się zasad. Jestem jebanym hipokrytą, nawinąłem za dużo. Przepraszam.
Nie wiem.
Moje nominacje to przede wszystkim osoba, bez której by mnie tu nie było, czyli Kaks. Druga to Avi. Trzecia to osoba, u której wszystkie moje piosenki są nagrywane, czyli JJ z JJ Studio. I czwarta osoba, bez której myślę również by mnie tu nie było, <laughs> czyli Quebonafide. A i piąta zagraniczna to Billie Eilish. Pozdro. W opisie macie link do zrzutki.
Jeśli chcecie jakieś promo, to cofnijcie tylko live'a komuś, bo dzisiaj nie mam za bardzo właśnie. Dzięki za suba, Furunek. Dziękuję. Dziękuję. Furunek. Dziękuję subika. Dobra. Jak zrobić awatar w Gimpie? Ja taki właśnie chcę zrobić filmik. A może wam pokażę, zrobię jakiś awatar wam z Gimpie. Dobra, więc kto by chciał awatar w Gimpie, żebym mu zrobił z jakąś postacią i z jego nazwą na YouTube'a, to niech napisze chcę awatar i z czym chcecie i z jaką nazwą. To wam zrobię. Na YouTube'a. Za darmo oczywiście. Już jedna osoba została, to nie ma sensu już. Nie wiem, jak ktoś napisze, to zrobię. Gdzie jest jaki w ogóle sklep? Nie ma tego nowego skina. Jest wizja. <clears throat> Może się wezmę, wejdę specjalnie do Fortnite, żeby tą wizję kupić.
Nie wiem, co robić na live, jeśli nikogo nie ma. Normalnie jest tu więcej osób.
Zaraz rękę złamię w.
Nie, to trzeba więcej. Za mało tej śliny, wody trochę.
Ja może większą puszczę.
A może być gotowana, czy nie? Tak. Zaraz muszę troszeczkę tego acetylenu się wydzieliło. Najważniejsze, żeby było dużo tlenu. Tlenu gdyby było, no to
Już mi pachnie świętami.
5 razy mocniej by pachniało. Ale wtedy w ręce nie moglibyśmy. A to po co tyle? Za dużo chyba. Jeden z lepszych wybuchów, bo rzadko właśnie tak ładnie tutaj pod
Jeszcze raz! Teraz ty, no nie zabiję kogoś.
Teraz trzeba otwierać usta, bo będę nie. To zamknięte powietrze.
To będzie z 228 będę miał. 228.